Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest dwudziestego piątego września. No, Puszek odpoczywa, a my jedziemy. Puszek jadzie z nami. No, Puszek to dobry pies, mądry. Trochę u nas wczoraj porosiło, można powiedzieć. Nie popadało, rosa jest mocne rano. A pada to tam u nas, to tam licho wam powiem pada. Rosy jest, chcę wejść i ściągnąć. O, o, od kominka. I nam trochę agregat się wyczyścił. Nie wiem, czy go będę mył, czy nie. Zobaczymy, jak to będzie. Obrosiał, wiadomo, cioniki niechowane były dzisiaj. Muszę tu posprzątać, bo je brud, syf od pierwszego właściciela jeszcze, ale wiecie, wiecie jak jest. Połoprzątane, bo teraz tata po operacji. Nie wiem, czy wiecie, mówiłem, czy nie mówiłem. Po zabiegu, bo miał przepuklinę. Pachni, pachni. No kurwa, nie wypowiem tego, sorry za przekleństwo. Mniejsza z tym. Dam kluczyczki. Nic nie widać. Trzeba wycieraczkę odpalić, a jak nie, to ręcznie. Teraz zobaczymy, jak będzie palił jumzik. Chodź. O pany. Licho wydać. A może nie będzie tak źle. Chyba będę widział. Aż tak kurde ciężko. Trafi chyba szmatę zaraz przynieść, no ale dobra. Gazik. I słuchajcie. Ali. Podstrzała, dobra, szmatę wezmę, bo wycieram, widzimy się na polu. No i uprawiamy. Ja już od miedzy se przejechałem raz. I mówię, coś wam nagram, ale jak ciągnik stoi na dworzu, to musiałem powycierać, jak wam mówiłem, bo licho widać. O, jaki głaz!
Lekko trzeba unosić gdzie niegdzie, bo się ziemia pcha. Gdzie niegdzie jak tego, to się weźmie. O kurwa. Za chwilę się widzimy, bo zobaczcie, co się dzieje. Nie mogę, wiesz, jedną ręką to ciężko, wiecie jak jest. Jakbym miał, muszę kupić kamerkę na głowę, bo inaczej to licho. Wyjdziemy, zobaczymy, jak ziemia ładnie uprawiona, no wam powiem, o, tak wygląda. No tutaj jest dzisiaj lepiej, bo trochę popadało, lepiej jest zrobione, ale wilgoci trochę, o, jak widać jest z ziemi, bo troszkę tam porosiło, niedużo, ale porosiło, jednak agregat będzie do mycia. Jak widzicie, brudny i ciągnik też brudny, ale jeszcze ciągnik to jeszcze będziemy wałować, to jeszcze trochę. No tutaj wczoraj ruszałem, to nie wiem, czy będę to ruszał, czy nie, zobaczymy. No tak wyglądało. Ziemia zruszona, tak nie. No po tym agregacie jak popadało, no to jest różnica. Jeszcze parę razy i poprzeczniaki. A tam orane jaka facia się dała jak cholera. No dobra. Jedziemy, siadamy, jedziemy. Do obiadu może zdążymy zasiać. Przy miedzy gorzej się zapychało, nie wiem, chyba już nie będę poprawiał. Jak jest, tak jest, trudno się mówi. No nogę do kierownicy odpuszczę, to prawie, no prosto. Nawigacja już wtedy bez kierowania. <laughs> Eee, tyle co się ma, to bez nawigacji, a mówiliście o siłowniku. Żebym założył od N T Z albo od Belarusa, bodajże jak pamiętam dobrze. Nowy, no może się uda za rok, zobaczymy. Na razie to wiecie.
Trzeba robić czym się ma i... I dwa razy ma dwa ciągniki, więc da się radę. Dobra, do potem. I tak pole wygląda uprawione, poprzeczniak tak, ukurzone, wszystko, ale do mycia. Wam powiem, że tutaj przejechałem i ładnie się też uprawiło. To to po oranym tutaj się trochę pchało, ale wam powiem, że, że nieźle w to, to też by można zasiać, aby tak wszędzie było, na każdym kawałku, to wam powiem, że nieźle. Dobra, ja siadam, zaraz będziemy siać, to w jednym odcinku wam to już nagram, uprawianie i sianie. Więc widzimy się już przy sianiu. No i ruszamy siać powoli, siewnik, jak widzicie, zasypany. Gazu! Jeszcze. Dobra. Ej. Jedziemy, może popada. Później wała pożyczę, co coś też nagram z tego. Do tego jak zasiałem, to już będzie można umyć. Dziadek za sterami, T dwadzieścia pięć. Nie wiem, czy narpy będzie siał te poprzeczniaki, czy nie. Może, bo powiem, że no luks. Maszyna do uprawy. Mnie się podoba ten agregat. Dałem za niego cztery osiemset. Bo nie wiem, czy mówiłem, chyba raczej nie. O! Powoli! Bo przód mu bierze, nie ma tych obciążników na przodzie wszystkich i mu przodek poderwało. Nie raz już, nie dwa. Ja nieraz wchodziłem za obciążnik, robiłem. Dobra, do domu. Dobra, do domu. Dziadek to. Te dziadek. Tak jak pewnie u was tata, do wszystkiego się pcha, no ale trzeba jeden na tym siewniku siedzieć, bo no tak to to wiecie jak jest.
Nie zawadzę?
No nie, jadź. Jadź! Bo słup zawadził. Raz. Dobra, pcha się, widzimy się za chwilę. No i siejemy. Już trzeci raz wokoło będziemy jechać. Jeszcze raz starczy nam.
No już niedużo zostało, ze cztery razy, z pięć objechać i będzie koniec na ten rok, po zasiwach. No nie, Puszek, pomocniku ty. Nie jedziemy po zboże, bo już się skończyło. Już coraz mniej, mówię, cztery pięć razy objechać, a wiatr się zruszył. Mam nadzieję, że mnie coś słychać, bo wiatr jest, to ciężko może być, ale chyba nie będzie tak źle. Przewiewamy, ale wam powiem, że wialnia licho wieje coś. Nie jest tak dobrze. Agregat czeka do umycia. Ciągnik to ten też. Siewnik do stodoły, dobra. Widzimy się potem. No my już po obiadku. Przejechaliśmy, znów siewnik zasypaliśmy, ale nie cały, bo zostało tamto mi nie cały siewnik, więc już będziemy kończyć. Zasiewy już można powiedzieć na ten rok. Pogoda coś się chmurzy, ale na razie nie pada, jak widzicie, sprzyja. No to byliśmy jeszcze pooprzątać. Tata bez dwa miesiące nie może, ja obowiązki przejąłem wszystkie. Tu pokazuję gdzie. Tak jak widać, już żeśmy zasieli zboże. O. Ładnie, równo jak na stole. Na razie nie pada, kukurydzę powoli tną. Tam o. Case i Claas na ziarko. Agregat nas stoi. Agregat, no, kultywator. Agregat już umyty. Jak widzicie. Jeden ciągnik też. Czyściejszy, co? Nie jest brudny jak, jak wtedy rano. Jak żeśmy robili. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba. Z uprawiania i siania razem. Teraz będziemy wałować, ale to już w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę. Pa, pa! I subskrypcję.